Na całym świecie znajdujemy zagadkowe artefakty pochodzące sprzed tysięcy lat. Starożytni ludzie tworzyli wiele niezwykłych obiektów, których historia do dziś pozostaje niewyjaśniona. Zerknijmy bliżej na interesujące przypadki kamiennych kul z Kostaryki oraz złotych kapeluszy z Europy. Zacznijmy od mało znanych obiektów określanych jako tak zwane złote kapelusze. Złote kapelusze to specyficzny i rzadki rodzaj archeologicznych artefaktów pochodzących z epoki brązu. Jak dotąd znane są cztery takie obiekty, wszystkie wykonane ze złota. Pierwszy z nich to złoty kapelusz Schifferstadt, znaleziony w tysiąc osiemset trzydziestym piątym roku w Schifferstadt w Niemczech, datowany na około tysiąc czterysta do tysiąc trzysta roku przed naszą erą. Drugi to tak zwany złoty stożek Avanton, niekompletny, znaleziony w tysiąc osiemset czterdziestym czwartym roku w Avanton we Francji, datowany na około tysiąc do dziewięćsetnego roku przed naszą erą. Trzeci z nich to złoty stożek Ezelsdorf-Buch, znaleziony w tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym trzecim roku w pobliżu Ezelsdorf w Niemczech, datowany na około tysiąc do dziewięćsetnego roku przed naszą erą. Jest to najwyższy znany okaz mający osiemdziesiąt osiem centymetrów wysokości. Czwarty z nich to berliński złoty kapelusz, prawdopodobnie znaleziony w Szwabii, datowany na około tysiąc do osiemsetnego roku przed naszą erą. Wszystkie te przedmioty zostały wykonane z cienkiej warstwy złota. Chociaż żadnego z nich nie można precyzyjnie datować, naukowcy uważają, że technologia wyrobu sugeruje, że prawdopodobnie powstaje pomiędzy tysiąc czterysetnym a osiemsetnym rokiem przed naszą erą. Dwa obiekty, kapelusz berliński oraz kapelusz Schifferstadt, wydają się być celowo pochowane w starożytności, zostały bowiem odnalezione pod warstwą ziemi. Przejdźmy zatem do składu tych obiektów. Cztery artefakty zostały wykonane ze stopu złota zawierającego od osiemdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent złota, a także z około dziesięciu procent srebra oraz śladowych ilości miedzi oraz cyny. Obiekty są wykonane z bezszwowych pojedynczych kawałków złotej blachy, młotkowanej do grubości od dwudziestu pięciu setnych milimetra do sześciu dziesiątych milimetra. To sprawia, że obiekty te są zaskakująco lekkie. Przykładowo największy kapelusz mierzący osiemdziesiąt osiem centymetrów wysokości waży zaledwie dwieście osiemdziesiąt gramów. Ze względu na właściwości tribologiczne materiału ma on tendencję do twardnienia wraz ze wzrostem odkształcania, co zwiększa możliwości pękania. Aby uniknąć pęknięć, konieczne byłoby wyjątkowo równomierne odkształcenie. Ponadto materiał musiałby zostać zmiękczony przez wielokrotne podgrzewanie go do temperatury co najmniej siedemset pięćdziesięciu stopni Celsjusza.
Ponieważ stop złota ma stosunkowo niską temperaturę topnienia około dziewięćset sześćdziesiąt stopni Celsjusza, wymagany byłby proces ogrzewania izotermicznego oraz bardzo dokładna kontrola temperatury, aby uniknąć stopienia jakiejkolwiek części. W tym celu rzemieślnicy z epoki brązu prawdopodobnie używali pieca podobnego do tych używanych do ceramiki. Temperaturę można było regulować tylko przez dodanie powietrza za pomocą miechów. Biorąc pod uwagę dostępne wówczas środki techniczne, wyprodukowanie nawet nieozdobionego złotego kapelusza stanowiłoby ogromne osiągnięcie techniczne. W toku dalszej produkcji złote obiekty zostały ozdobione rzędami radialnych ozdobnych pasów wbitych w metal. Aby tego dokonać, prawdopodobnie wypełniono je kitem lub smołą na bazie żywicy drzewnej oraz wosku, a w artefakcie Schifferstadt zachowały się takie ślady. Cienki płatek złota został skonstruowany przez ściskanie. Narzędzia lub formy przypominające stemple przedstawiające poszczególne symbole były wielokrotnie wciskane z zewnątrz złota. Przykładowo artefakt berliński ma dwadzieścia jeden stref poziomych pasów i rzędów symboli na całej swojej długości. Niewątpliwie twórcy obiektów znali się na swoim fachu i stworzyli doprawdy niezwykłe złote artefakty. A warto się zatem zastanowić nad tym, jaki właściwie cel przyświecał ich twórcom. Zdaniem archeologów obiekty są związane z protoceltyckim kręgiem kultur pól popielnicowych, mających swój początek w rozwoju kultury pienińskiej. Bliskie podobieństwa w symbolice i technikach produkcji świadczą o spójnej kulturze epoki brązu na rozległym terytorium Europy Środkowej. Przez pewien czas archeolodzy uważali, że obiekty były symbolem płodności ze względu na ich faliczny kształt. Badacze uważali także, że artefakty mogły być częścią starożytnej zbroi lub były używane jako ceremonialne wazony. Jak nie trudno się domyślić, ostatecznie archeolodzy uznali, że obiekty były kapeluszami, stąd też ich nazwa. Złote kapelusze miały służyć jako insygnia religijne bóstwom lub kapłanom kultu słońca, który był rozpowszechniony wówczas w Europie Środkowej. Obiekty były wykorzystywane do obrzędów rytualnych. Naukowcy jako dowód wskazują to, że trzy z czterech obiektów mają poszerzenie w kształcie czapki u dołu stożka, a ich otwory są owalne o średnicach i kształtach mniej więcej równoważnych z tymi, jakie posiada ludzka czaszka. Pogląd ten zdaje się potwierdzać przedstawienie obiektu interpretowanego jako stożkowy kapelusz na kamiennej płycie z grobu Kiwika w Szwecji w religijnym i kultowym kontekście. Próby rozszyfrowania zdobienia złotych kapeluszy sugerują, że ich kultowej roli towarzyszy także wykorzystanie ich jako skomplikowanych kalendarzy. Nie wiadomo, czy rzeczywiście były one używane do takich celów, czy też po prostu prezentowały podstawową wiedzę astronomiczną. Wydaje się, że ozdoby na wszystkich znanych złotych kapeluszach prezentują systematyczne sekwencje pod względem liczby i rodzajów ozdób na pasku.
Wilfried Menghin, dyrektor Muzeum Berlińskiego, przeprowadził szczegółowe badanie, twierdząc, że symbole na artefakcie berlińskim prawdopodobnie reprezentują kalendarz księżycowo-słoneczny. Obiekt mógł pozwolić na określenie dat lub okresów zarówno w kalendarzu księżycowym, jak i słonecznym. Ponieważ dokładna znajomość roku słonecznego była istotna dla określania ważnych religijnie wydarzeń, takich jak przesilenie letnie i zimowe, gdyby wiedza astronomiczna została przedstawiona na złotych kapeluszach, to miałaby dużą wartość dla społeczeństwa epoki brązu. To pozwalałoby na przewidywanie rolnicze, mianowicie kiedy sadzić oraz zbierać. Dotychczasowe hipotezy pozwoliłyby na zliczanie jednostek czasowych do pięćdziesięciu siedmiu miesięcy. Proste przemnożenie takich wartości mogłoby również pozwolić na obliczenie dłuższych okresów, na przykład cyklu Metona, czyli okresu wynoszącego dziewiętnaście lat, po którym fazy księżyca przypadają na te same dni miesiąca roku słonecznego lub sezonowego. Według Menghina kapłani królowie noszący złote kapelusze byliby uważani za władców czasu, którzy mieli dostęp do boskiej wiedzy umożliwiającej im patrzenie w przyszłość. Podczas gdy prognozy czasu i pogody są dziś powszechne ze względu na nowoczesną wiedzę i technologię, zdolność przewidywania warunków klimatycznych w epoce brązu byłaby postrzegana jako boska moc. Przenieśmy się teraz do Kostaryki. Tam znajdujemy ponad trzysta monolitycznych rzeźb w kształcie kul, znanych jako las bolas albo bolas de piedra. Obiekty te były rozproszone po całej Kostaryce. Kule zostały odkryte w latach trzydziestych dwudziestego wieku, kiedy to United Fruit Company oczyszczała dżunglę pod plantację bananów. Robotnicy spychali ogromne kule buldożerami i ciężkim sprzętem, uszkadzając niektóre obiekty. Dodatkowo, zainspirowani opowieściami o ukrytym złocie, robotnicy zaczęli wiercić w kulach dziury i wysadzać je laskami dynamitu. Kilka sfer zostało zniszczonych, zanim doszło do interwencji władz. Obecnie kamienne kule są uważane za symbol narodowy i część kulturowego etosu Kostaryki, dlatego też często można je zobaczyć w budynkach rządowych. Kule mają rozmiary od kilku centymetrów do nawet ponad dwóch metrów średnicy i ważą do nawet szesnastu ton. Kilkanaście wykonano z wapienia bogatego w muszle, a kolejnych kilkanaście z piaskowca. Jak czytamy na stronie B B C, większość kul została wykonana z gabro, skały magmowej gruboziarnistego odpowiednika bazaltu, należącej do grupy diorytoidów i gabroidów. Znaleziska archeologiczne z miejsc, gdzie odnajdowano kule, pochodzą od trzystego roku przed naszą erą do czasu przybycia hiszpańskich konkwistadorów w szesnastym wieku.
Profesor antropologii John Hoop wskazuje, że zdaniem naukowców kamienie powstały po raz pierwszy w około sześćsetnym roku, a większość została stworzona pomiędzy tysięcznym a tysiąc pięćsetnym rokiem naszej ery. Jedyną dostępną metodą datowania rzeźbionych kamieni jest stratygrafia, lecz większość kamieni nie znajduje się już w swoim pierwotnym miejscu. Kultura ludzi, którzy je stworzyli, znana jako kultura Diquis, zniknęła po hiszpańskim podboju i nie zostawiła po sobie żadnych zapisków. Stąd też kule są datowane według stylów ceramiki i dat radiowęglowych związanych ze złożami archeologicznymi znalezionymi obok kamiennych kul. Na pierwszy rzut oka kule wydają się idealnie okrągłe, jednak dokładne badania wykazały drobne rozbieżności w ich średnicy. Hoopes uważa, że główną techniką, która została użyta do stworzenia kul, było dziobanie, szlifowanie oraz młotkowanie. Jak zaznacza, istnieją kule, na których nadal są ślady uderzeń kamiennych młotów. Zdaniem naukowców po młotkowaniu polerowano je piaskiem. Co ciekawe, niektóre lokalne legendy mówią o tym, że rdzenni mieszkańcy mieli dostęp do mikstury zdolnej do zmiękczania skały. Jak pamiętamy, wapień można rozpuszczać kwaśnymi roztworami otrzymywanymi z roślin. Badania prowadzone przez Josepha Dawidowicza z Instytutu Geopolimerów zostały zaproponowane jako poparcie tej hipotezy. Jednak większość kul z Kostaryki została utworzona z gabro, czyli odpornej na kwasy skały magmowej. Przedstawiciele rdzennej społeczności, pracując bez kół i zwierząt pociągowych, transportowali kamienie o masie do szesnastu ton, po czym rzeźbili je w kule bez metalowych narzędzi. To wymagałoby wysokiego poziomu organizacji, czasu oraz umiejętności. Hoopes zaznacza, że powód, dla którego rdzenni mieszkańcy stworzyli kule, nadal pozostaje niejasny. Naukowcy sugerują, że kule mogły być ustawione w liniach wzdłuż podejścia do domów wodzów, ale ich dokładne znaczenie pozostaje niepewne. Ustawianie kul przed domami wybitnych ludzi mogło służyć jako pokaz władzy oraz symbol wielkiego statusu w społeczeństwie. Istnieją dokumenty sugerujące, że grupy kul zostały znalezione w układach geometrycznych, takich jak linie, trójkąty oraz równoległoboki. Jako że nie znajdują się już na tych pozycjach, niemożliwe jest potwierdzenie tych relacji ani też dokonanie nowych pomiarów. Te historie doprowadziły jednak do spekulacji, że kule mogły być używane jako kompasy lub do prowadzenia obserwacji astronomicznych. Kule mogły odzwierciedlać różne gwiazdozbiory albo też służyć jako rodzaj kalendarza do planowania upraw. Jak czytamy na stronie B B C, cel budowy kamiennych kul dalej pozostaje tajemnicą. Zapraszam do subskrybowania kanału w oczekiwaniu na kolejne odcinki kosmicznych opowieści.